Witam Państwa serdecznie, z tej strony kłania się Rafał Chmielewski, autor bloga o abolicji podatkowej abolicja.wordpress.com. W związku z tym, że został już niecały miesiąc do końca okresu abolicyjnego, chciałem podsumować pewne informacje, pewne zagadnienia, które najczęściej powtarzają się w Państwa komentarzach. A więc głównie chodzi mi o pojęcie rezydencji podatkowej. W okresie abolicyjnym, to jest okres 5 lat od 2002 roku do 2007, miała miejsce zmiana przepisów dotyczących abolicji podatkowej. Do roku 2006 włącznie miejscem zamieszkania podatnika, czyli miejscem jego rezydencji, była miejscowość, w którym pozostawał on z zamiarem stałego pobytu. Jest to określone w kodeksie cywilnym w artykule 25. Natomiast od roku 2007 nastąpiła zmiana w ustawie o podatku dochodowym od osób fizycznych, w której zamieszczono definicję rezydencji podatkowej. Przed rokiem 2007 nie było takiej definicji w ustawie o podatku dochodowym od osób fizycznych, dlatego też posługiwano się w tym zakresie artykułem 25 z kodeksu cywilnego o definiującym miejsce zamieszkania. Jak wspomniałem, przed rokiem 2007 kluczowym elementem definiującym rezydencję podatkową był zamiar stałego pobytu. Bardzo często organy podatkowe interpretowały to w ten sposób, iż pomimo tego, że sam zamiar jest pewnym elementem subiektywnym i bardzo ciężko mierzalnym, jednak można wyróżnić pewne zachowania osób fizycznych, podatników, które mogą wskazywać na to, czy ta osoba miała ten zamiar pozostawania, stałego zamieszkiwania w konkretnym miejscu. Te zachowania podatnika to mogą być na przykład zakup nieruchomości w danej miejscowości, czy też w danym państwie, podjęcie pracy, płacenie podatków, płacenie składek na ubezpieczenie społeczne albo na ubezpieczenie prywatne, poczynienie jakichś większych inwestycji, na przykład udział w życiu publicznym, na przykład w wyborach lokalnych. Zatem organy podatkowe uważały, iż można w pewnym sensie, w pewnym zakresie można stwierdzić, czy dana osoba ma zamiar stałego pobytu, a zatem czy jest rezydentem podatkowym na danym terytorium. Jak wspomniałem, od 2007 roku w ustawie o podatku dochodowym od osób fizycznych mamy już definicję rezydencji podatkowej, a w zasadzie definicję miejsca zamieszkania. I ona składa się niejako z dwóch elementów. To jest Mówi się w niej, iż rezydentem podatkowym w Polsce jest osoba, która przebywa w Polsce co najmniej 183 dni w roku albo posiada w Polsce ośrodek interesów osobistych. Są to dwa kryteria, które nie muszą być spełnione łącznie. Wystarczy spełnienie jednego z nich, aby dana osoba była rezydentem podatkowym w Polsce. Bardzo często jest tak, że w swoich pytaniach do mnie, w swoich komentarzach doszukujecie się Państwo rezydencji podatkowej właśnie na podstawie tych kryteriów 183 dni albo ośrodka interesów osobistych w latach do roku 2006, kiedy tak naprawdę te kryteria nie miały żadnego znaczenia. Wtedy istotny był zamiar pozostawania, zamiar stałego zamieszkiwania w jednej miejscowości, tak jak jest to napisane w kodeksie cywilnym, czy też po prostu w konkretnym państwie. A zatem osoba, która zamierza skorzystać z abolicji podatkowej za lata 2002-2006, powinna kierować się w ustalaniu z miejsca swojej rezydencji właśnie zamiarem stałego pobytu. Natomiast dopiero od roku 2007 należy brać pod uwagę te kryteria, które zostały przeze mnie wcześniej wspomniane, czyli ośrodek interesów osobistych oraz 183 dni w roku. To tyle. Dziękuję Państwu serdecznie i do zobaczenia.